LEGO Super Heroes 76053 Pościg w Gotham City. Przeznaczony dla osób w wieku 7-14 lat. W zestawie znajdziemy trzy minifigurki: Batmana, Harley Quinn oraz Deadshota. Batmotor o wymiarach wysokość 5 cm, długość 15 cm, szerokość 6 cm, który ma wielkie koła z gumowymi oponami, dwa obrotowe działka, uchwyt na broń, na którym zamocujesz batarang. Motocykl Harley Quinn ma wymiary: wysokość 8 cm, długość 12 cm, szerokość 6 cm. Ma on ogromne przednie koło, gumowe opony, przestawiane rury wydechowe oraz ruchomy uchwyt do zaczepienia młota. Bronie to batarang Batmana, jego strzelba, którą wyrzuca liną z hakiem, młot Harley Quinn, a także strzelające pociskami bazuka Deadshota i jego odrzutowy plecak. Zestaw składa się z 224 elementów. Dzieją się straszne rzeczy, a ty możesz być w centrum wydarzeń. W swoim odrzutowym plecaku Deadshot niszczy wszystko, co napotka na swojej drodze. Ktoś musi go powstrzymać. Przyłącz się do Batmana, który przyjedzie tu szybko na swoim Batmotorze. Uzbrojony po zęby stanie w obronie mieszkańców miasta Gotham. Musisz być bardzo ostrożny, bo została jeszcze Harley na swoim jakże niebezpiecznym motocyklu. Ona też będzie chciała posłać Batmana gdzieś w nieznane tereny. Jak zakończy się to spotkanie? Przyłącz się do zabawy i zadecyduj.